Czy też lubisz kopać tunel, kopać tunel, bo ja tak. Kiedy czujesz w sercu przypływ mocy, bo go kochasz wszak.
Siema, z tej strony Broda Craft. Dzisiaj jest ze mną.
Kamczar 1000.
I jesteśmy potworem.
No.
Dobra, pokażę wam. Niestety nie.
Cięcie! Cięcie!
Dobra. Dobra, już jesteśmy.
Ej, czekaj!
To tam skończyliśmy.
Mówiłem, żebyśmy zaczęli od nowa.
Nie, nie trzeba.
Okej, ale...
Tutaj przeszliśmy, niestety nie pokazaliśmy zbyt dużo failów.
Ej, a było słychać, że ktoś do mnie dzwoni, czy nie?
Ale kiedy?
No, przed chwilą. Wtedy, kiedy powiedziałem cięcie.
Chyba. Czy ty mówiłeś cięcie? Powiedzmy, że nie.
Powiedzmy, że nie. Duszę się! Popchnij mnie jeszcze raz, popchnij mnie jeszcze raz. Dzięki! O, dzięki, jesteś, dzięki.
Do usług, jeśli chodzi o...
Labirynt.
Au, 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 au.
Au, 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 au.
Dobra.
Uff.
Dobra.
Ej, umiesz po kaktusach skakać, prawda? A nie, nie trzeba jednak.
Trzeba. Aha, bo ja sobie przechodziłem mapkę pingwina na sucho. <clears throat> A tam akurat trzeba było. Czyli co? Po kaktusach?
Ej! Tak leci. Ale to jest proste. Nie trzeba po kaktusach.
To czemu sam nie robisz? Ale na pierwszy ten musisz na kaktusa, nie? Chyba.
Ej, kurde, nie, jednak trzeba, bo tutaj jest ten. Chyba coś się nie da skoczyć, bo nie mogłem skakać. Aha, czekaj.
Co ty robisz?
Nic, nic. Kiedy weszliśmy, tu tego kaktusa nie było, ja go tam posadziłem.
Serio? O no tak.
No, tak leżał na ziemi taki rozwalony.
Tam chyba jest lawa, wiesz, bo coś ścieka. Lawa w sobie fapi.
Ech. No ej, ała, au, au, au. Chyba jednak trzeba po kaktusach. Na sprincie to zrobiłem. Ja umiem skakać po kaktusach z tego, z Mandzia filmiku.
Nie trzeba po kaktusach.
Trzeba, bo się nie da skoczyć. Bo tam nie ma odległości.
Da? To trzeba tak ten. Trzeba tak... No byłem, widziałeś? Byłem i nagle zleciałem z klocka, jakby się zapadł. Nie wiem, czy z twojej perspektywy też to tak wyglądało.
Dobra. No nie wiem, bo nie patrzyłem w tamtą stronę.
Aha, z mojej perspektywy to wyglądało tak, że ten klocek nagle się zapadł. Pode mną jak skoczyłem, trafiłem, klocek się zapadł.
Tak?
No i skoczyć nie mogę. Raz, dwa, hop. Jestem. Jestem! Kurde, byłem na trzecim.
Nie, da się tutaj skoczyć, nie?
Da się, da się. Tylko ja...
Albo z jasnogłazu na kaktusa.
Można też tak. Ty, dobre. Chociaż?
Łuc! Trafiłem na ten piasek.
No fart, to jest fart, jak się trafi na piasek.
Mnie to tak powoli. No tepaj się, tepaj się, robi za cheese point.
Co? O,
Dobra, odejdź. Odejdź teraz ja. Nie? No odejdź.
No odeszłem, dalej się nie da. Chyba że tu.
O, dobra, tak lepiej. Widzisz? Widzisz? Trzeba na piasek. Tak na brodę.
Nie skacz, nie skacz. No i lecisz, lecisz dalej.
Widać od razu, że głupi jak smok zędu.
Ty to jesteś ostry parkurowiec.
Taki co na serwerze z parkurek trzeba jeden klocek dalej skoczyć deda.
Mhm.
Wiesz co? Chyba trzeba z tego jasnogłazu. Patrz, pokażę ci, odejdź.
Już odchodzę. Aha.
Patrz, brodoparkurowiec.
A? Dobra. Spadłem. Tepam się. Okej, co tu pisze? You play! Bawisz się na escape.
Bierz te jajka, bierz te ten. Dobra, to chyba do tego był ten minecart, wiesz?
Ej, czekaj, zrobię... Mamy tu jakieś patyki? Ej, powiedz, że mamy patyki.
Mamy patyki.
A mamy?
Nie?
No co jak? No to bez patyka ci nie zrobię tego kilofa diaksowego.
Dobra. No kazałeś powiedzieć.
Zcheatuj dwa patyki.
Kazałeś powiedzieć, że mamy...
Zcheatuj dwa patyki.
Więc powiedziałem.
Zcheatuj dwa patyki. Się będziemy.
Do czego to?
Przycisk. Jesteś zwinny, szybki, dobrze.
Jesteś zwinny.
Ale ja nie jestem. Dobra, kliknij, kliknij guzik, a ja przejdę. No, tak.
Nie, czekaj. Ja sobie wbiegnę, ja sobie wbiegnę.
Okej. <laughs> Cześć. Cześć, broda.
Ja sobie nie wbiegnę, czekaj. Odwrót tak.
Czerwony. Red. He? Co? Bo do końca nie ogarniam.
Modlę się do Jeffa.
Czerwona małpa, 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 red.
Modlę się do Jeffa.
To się módl.
A, rozumiem, żeby wiedzieć, do którego wejść. Tu są spawnujące jajka creepery w tych dispenserach.
Tepnij mnie do siebie, tepnij mnie do siebie.
Okej, dobra, już idę.
A ja zjem sobie jabłuszko, którego i tak nie mogę zjeść.
Siemka. Patrz, bo tam pisało red, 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 że czerwony, red, czyli trzeba wyjść do czerwonego, bo jak pójdziemy do niebieskiego, to się tu zespawni miliard creeperów.
Aha.
Nie wchodź do niebieskiego.
Dobrze, dobrze, że mówisz.
Serio weszłeś do niebieskiego.
Czerwony, a nie niebieski.
No! A ty do niebieskiego.
Kurczę.
O, to już jest koniec!
Tepnij mnie do siebie.
Ale to te... Nie umiesz się tepać.
Nie, nie chcę mi się wpisywać.
<laughs> Czerwony... Czekaj, mam kilo przecież.
W ogóle mam pochodnie.
Mam kilof. Lol.
A myślę, że to się zespawnują creepery. Wiesz co?
No też tak myślałem, bo tam jest pełno jajek.
Chyba dispensery się zepsuły.
Wiesz?
Może.
No, masz rację. Pozabierajmy te jajka. Albo zróbmy mniej więcej coś takiego. A? Nie da się ich zespawnować, bo jesteśmy na peaceful.
Zespawnuj je.
Spróbowałem. Nie da się. Jesteśmy na PAC full. A teraz wchodź w czerwony i nie gadaj już.
O zakład, że wybuch... O, lol. Dobra, wchodzę do czerwonego.
The end.
Co? Nie.
Nic, nic.
Nie, może to... Nie, proszę. Nie. Czemu? Nie, czekaj, nie bij mnie. Może coś tutaj jest w tej jaskini, a jak nie, no to... Szkoda będzie.
Nie no, tam pisało the end.
Ale że teraz tutaj?
Jaki cheater! Skąd wziąłeś zapalniczkę?
Lol, w ogóle na trawie ogień położyłem. Ogień położyłem na trawie.
Kurde, jakie? Lol, i tak cię zbiję, bo ja mam kilo diaksowy, a ty masz tylko łapkę i zapalniczkę.
Kurczę, krzesiwo mi się kończy.
Mam laga, jesteś w powietrzu. Gdzie jest z nim?
Tak, a ja mam jajko. Podskoczysz?
A ja mam jajko?
Tak, mam jajko. Kura zniosła. Widzisz mnie?
A ja mam game moda, podskoczysz?
Tak. I to patrz, jak wysoko.
<laughs> Czekaj,
No, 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 no.
ja ci zaraz pokażę, jak ja ci podskoczę. Poczekaj, poczekaj. Ci to zaraz pokażę. A, okej. To...
A masz z jajka.
Co?
Ej, no ja... Kurczaki mi tu spawnujesz. Ja tu chcę w spokoju enchanting se zrobić, a ty nie pozwolę mu.
Będę mu spełnił kurczaki.
Nie.
Lol, czy to? Nie, wydawało mi się.
A, taki beznadziejny enchant, no serio. No. O czekaj, zaraz ci coś pokażę, takiego fajnego.
Ja też ci coś za chwilę fajnego pokażę. Moi widzowie już wiedzą, co.
Co? Co ty mi niby pokażesz?
Bądź przy tym enchancie, okej? Hehehe.
O, czyżbyś już nie miał? Giń.
Czekaj, chcę ci coś pokazać, okej?
Tepaj się, tepaj, bo pożegnamy się, tepaj się.
Tepnij mnie.
Potem pożegnaj.
Tepnij mnie, tylko chcę ci coś pokażę.
Ej, tepnij się! Ej, ale najpierw się tepnij, bo się pożegnamy, nie? Ale coś mi pokażesz tutaj, tepnij się.
No to ty mnie tepnij.
Okej, tepnij.
Tepnij mnie, jestem leniem.
Okej. Oj, oj, oj. <laughs> Jak?
Nie, nie bij mnie, nie bij. Okej, proszę, proszę.
O, masz.
O, dziękuję. Czemu taki słaby enchant?
Bo mi taki wyszedł.
Nie bij, nie bij, proszę, proszę.
No dobra. Nie będę taki wredny, nie będę cię bił z diaksowego miecza. O.
Dobra, to ty se idź enchantuj na jakiś dobry enchant.
Będę cię bił z drewnianego. Się będę.
No weź, chcę tylko coś ci pokazać.
<laughs> Dobra, ja sobie tylko zenchantuję, bo tylko nie można na 30. Czekaj, okej. Już teraz będzie można.
Trudno, pożegnam się z widzami bez ciebie i bez fajnej niespodzianki.
Nie, ja mam sharpness czwórkę, chodź, chodź, chodź.
A ja chcę niespodziankę dla widzów.
Dobra, to idę.
Nadal zapomniałeś? Serio?
Co? No mów, co chciałeś pokazać?
Poczekaj, to tą niespodziankę to ja... Ale to bez ciebie!
Bo cię znowu zbiję.
Ale to bez ciebie, okej? Ty sobie tam enchantuj, okej?
No ale czekaj. Ale ja chcę ją zobaczyć. Ej, ciekawe, jaki enchant mi wejdzie na drewnianym mieczyku.
No zobaczysz, co to będzie za niespodzianka.
O, sharpness 3, looting 3. Ej, dlaczego masz game moda?
No spokojnie, zaraz nie będę, zaraz nie będę.
Ty... Kurczak. Kurczaki! Trzeba zbić kurczaki. Dobra. A wrzucisz od razu dwa odcinki, czy osobno?
Od razu.
Okej. Nam, nam, nam. Bić, kurczaki, bić! A dlaczego kurczaki nie dają... Dlaczego małe kurczaki nie dają mięsa?
<gasps> Ciekawe, co mi wejdzie na diam... Aha, zniszczyłem... Ja się patrzę, czemu tak słabo mogę tylko enchantować rzeczy, a przecież zniszczyłem półki z książkami i teraz ten. Okej.
To ty jeszcze naprawię, okej?
Teraz będzie...
Ja tam wszystko porobię. Zobacz, ta niespodzianka będzie epicka, ale ona jest dla ciebie.
A mogę też zrobić jakąś niespodziankę?
Niespodziankowa. A to przy innym filmiku, okej?
Dlaczego? <gasps> Efficiency 1!
O, spróbuj se na ogień.
Du, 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 du. Czekaj, bo ja chcę zobaczyć, jak mi będzie ładnie szło z Efficiency.
Masz niespodziankę.
Czekaj, bo ja teraz jestem... Ja teraz...
Nie wypał.
Oj, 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 oj! Masz game moda?
Pożegnamy się?
Masz game moda?
Tak.
<gasps> Jaki game mod!
Dobra, chodź, pożegnamy się.
Ej, patrz, jak szybko kopię, a nie jestem na kreatywie.
Serio?
No, patrzaj się. Nie, no to jest zwykłe.
Aha.
Gdybym miał Efficiency 1, a ja mam Efficiency 4.
Oj, chyba dedłaś.
Ja! Ty chyba...
Z tej strony mówił BrodaCraft i żegnam się z wami serdecznie.
Czekaj, czekaj! Ja mam dla ciebie jeszcze niespodziankę, please! Ja mam dla ciebie niespodziankę. <laughs>
No. No to się pożegnaliśmy, zdążyliśmy. W odcinku spodziewałem się codziennie. Cześć.